Witamy ponownie w sklepie wędkarskim.
Witajcie, cześć.
Krótko chcielibyśmy powiedzieć parę słów o woblerach, bo zwłaszcza mniej doświadczeni wędkarze czasami zastanawiają się, jak to jest z tymi woblerami. Potrzebują woblera do odpowiedniego gdzieś tam rodzaju łowiska, czy metody, jaką chcą wybrać i rodzą się pytania, a jaki to jest wobler bezsterowy, a jaki wobler to jest popper, a który wobler głęboko schodzi, a który płytko. I tak w paru słowach chcielibyśmy pokazać właśnie różne rodzaje woblerów, takie ABC dosłownie, jeżeli chodzi o woblery. Mamy tutaj parę przygotowanych.
No, w paru słowach o woblerach będzie bardzo trudno, ale dlatego ten film robimy, żeby spróbować. Woblery generalnie najpierw powiedzmy o tym, że tak, jest wobler, który jest na powierzchni, to będzie popper.
I od razu przykład.
Tak, czyli popper, wobler pływający, szarpiemy go po powierzchni.
O. Pokażemy.
To jakaś taka Rapala, czy jakaś taka, o, niebieska, tak.
O, ładnie widać. O, oczywiście, jakieś takie.
To są popery, woblery powierzchniowe. Woblerami też powierzchniowymi będą jerki, które pływają.
O, bardzo popularne obecnie.
Bo cały czas mówimy na razie o woblerach pływających powierzchniowych, tak? Nie będą one poperami, czyli pływającym jerkiem będzie... Co będzie pływającym jerkiem? To będzie pływającym jerkiem.
Są też wersje pływające.
Tak, to będzie pływającym jerkiem albo jakieś salmo, gdybyśmy mieli pływające. Ale akurat slidera nie mamy pływającego.
Ale na przykład pływający slider, czyli oznaczony F floating i on też będzie pływak.
Tak, tak, czyli o, na przykład jakiś tam jerk będzie też woblerem pływającym. Chociaż zobaczcie, są woblery pływające, powiedzieliśmy popery, a tu jerk też jest woblerem pływającym, bo najpierw mówimy o tych kategoriach pływalności, czyli są woblery pływające, tak żeśmy powiedzieli na początek, po powierzchni, czyli jerki i popery. Teraz są woblery pływające, ale schodzące pod powierzchnię. No i przykładem będzie na przykład Rapala Original, czy wszelkie inne woblery pływające z różnym usterzeniem. Z długim, z krótkim. Może być to wobler z prostym usterzeniem też, na przykład boleniowy, który nie tonie i będzie też woblerem pływającym. A więc woblery, które gdy przestaniemy zwijać linkę, one na przykład wypłyną nam na powierzchnię wody. To są woblery pływające.
Mhm.
Trzecią grupą woblerów będą woblery tonące. Po angielsku tam będzie napisane sinking, tak? Na takim woblerze.
Tak jest, sinking.
I to będzie, o, tutaj jest przykład takiego malutkiego oryginala, jest napisane sinking, on ma 3 cm.
Tak, wydaje się to, że to zwykła Rapala Original, a to jest model Countdown, czyli właśnie tonący wobler.
Tak. I ponownie wobler tonący, a bardzo, bardzo różne usterzenia, albo znowu tonący może być też jerk. I też będzie woblerem tonącym, bo nie musi wcale być pływający.
Mhm.
Tonący to taki, który przestajemy kręcić, on bum, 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 bum i pójdzie nam na dno. Nie powiedzieliśmy jeszcze o takiej klasie woblerów, które mają duże znaczenie, czyli suspending, czyli takie, które zostają z tą pływalnością zerową. My zawieszają się w toni.
Tak, zawieszają się.
Są też takie woblery. I też mogą być ze sterem, mogą być bez steru, mogą być jerkami. Czyli tak naprawdę to dochodzi jeszcze jedna klasa, czyli taka czwarta, ta woblerów o pływalności zerowej, suspending. Wtedy
Mamy ten, gdzieś tutaj powinien być Husky Jerk, to możesz pokazać jako przykład, nie?
tak.
To była taka, no Rapali taki model, chyba pierwszy taki bardzo rozpropagowany o takiej funkcji, kiedy się przestaje kręcić, on ani się nie wynurza, ani nie tonie.
12-centymetrowy o Husky Jerk to jest już takim woblerem, który sprowadzimy, on gdzieś tam zostanie na jakiejś tam pozycji pod wodą i możemy powiedzieć, że ma pływalność zerową, bo ani nie wyjdzie do góry, ani nie utonie. O poperach, one mają różnego rodzaju tam dzióbki, albo nie mają tych dzióbków, mają tylko wcięty przodzik. To ma powodować różnego rodzaju rozchlapywanie wody, różnego rodzaju zaburzenia na powierzchni wody. Są woblery typu takie crawler, albo jakieś takie, tak, albo chlapiące, tam Heddon robi takie woblery najróżniejsze, więc mają tego typu usterzenia te popery.
Tak, z takimi skrzydełkami, turbinkami.
Jeżeli chodzi o te woblery pływające i tonące, powiedzieliśmy, że mają różnie stery. I co powodują te stery? Kiedy ster jest pod kątem prostym, 90 stopni, najczęściej nie powoduje ten ster żadnego zanurzania się tej przynęty w dół. Jeżeli będzie dobrze umiejscowiony w takiej pozycji typowo pionowej, to też nie powinien wychodzić do góry. Kiedy ktoś przegnie go lekko w tył, to gdzieś potrafi go wyrzucić. Na przykład woblery boleniowe są tak niektóre zrobione, że ten ster jest lekko przechylony do tyłu po to, żeby on od czasu do czasu gdzieś ten wobler oczkował.
Złapał gdzieś powietrze.
Złapał gdzieś powietrze, nie?
Złapał bąbel, jak to niektórzy mówią.
Tak jest, czyli mówimy na razie o takim usterzeniu albo pionowo 90 stopni, albo lekko odchylony.
<laughs>
Co się dzieje, kiedy zaczyna ten kąt być przesuwany w drugą stronę? No kiedy przesuwany jest w drugą stronę, czyli pod kątem, powiedzmy, zaostrzamy ten kąt, Wychylamy go od tej linii 90 stopni w tą stronę, powodujemy, że ta przynęta zaczyna schodzić głębiej. Im większe nachylenie w taki sposób tego steru, czyli kiedy zaczynamy,
Mhm. Im bliżej osi tej przynęty, tym głębiej będziemy schodzić.
tak, kiedy oczko mamy powiedzmy na wysokości tego pudełka i my zbliżamy się kątem do tego oczka, oczywiście nie wytracając możliwości pracy tej przynęty, bo kiedy przegniemy, może być taka sytuacja, że przesadzimy z tym kątem steru i gdzieś wywali nam tego woblera, ale do momentu, kiedy my możemy podnosić wysokość tego steru, to my będziemy powodować, że on będzie głębiej schodził.
Mhm. Mhm.
Będzie też głębiej schodził, kiedy będzie miał dłuższy język. Tak jak tutaj widać.
O, tutaj mamy X-rapa.
Nie? Tak. X-Rap akurat.
No to akurat taki przykład, ale widzimy, ten ster jest prawie, prawie w osi przynęty.
Tak. Akurat taki. Mhm.
No niewielki jest ten kąt, ale widzimy, że język tego steru jest bardzo długi i faktycznie to są takie.
Tak jest. Mało tego, jeszcze widać tutaj manewr z oczkiem. Oczko może być przy korpusie, oczko może być w języku i to też spowoduje różną i głębokość schodzenia, i różne zachowanie też tego woblera. Ale tu już będziemy wchodzić w jakieś bardzo duże szczegóły, a my mieliśmy mówić prosto i tak ogólnie, tak.
No ogólnie.
Więc im ten kąt zaczyna być ostrzejszy, a nie traci pracy wobler, czy też nie wyrzuci go na powierzchnię, tym najczęściej zejdzie głębiej. Można też z tymi sterami manewrować przy woblerach tonących, czyli jeżeli my będziemy w podobny sposób odnosić się do woblerów tonących, to też one będą głębiej schodzić. Często woblery trollingowe z dużymi sterami gdzieś są na przykład woblerami tonącymi, prawda?
Tak.
I w ten sposób reguluje się sterem. Są woblery tonące, które mają też usterzenia takie zwykłe, proste, nie? Pokazywaliśmy tą trójkę. O, na przykład jest tutaj, tak, trójka, piątka czy siódemka, ten ster powiedzmy jest tam w podobny sposób.
Popularne kiedyś jugole na przykład, często tonące, nie były.
No, tutaj bardzo podobnie jest czy piątka, czy siódemka pływające. A ta tonąca ma ten kącik taki troszeczkę bardziej zbliżony do prostego.
Mhm.
O, teraz widzimy.
Mhm. Tutaj trochę tak manewruję, bo dziś refleksy światła, ale będzie chyba. Będą momenty, że będzie widać dobrze.
Mhm. Różnicę będzie też powodować kształt korpusu. Jak to będzie jakaś beczułka, to to będzie zupełnie inaczej zachowywać się niż jakiś korpus smukły, tak jak w oryginalu, który będzie pracował delikatnie, migotliwie. Jak będzie to korpus jakiś bardzo długi, no to też będzie miał inne zachowanie. Wszystko ma wpływ na pracę woblera. Oczko to tak samo, czy ono jest w sterze, czy ono jest przy korpusie, w którym miejscu ono jest przy korpusie. Czy to jest, gdzie jest ster teraz, jeżeli chodzi o początek woblera, tak? Gdzie on jest odsunięty? Czy on jest cofnięty od oczka, tak jak na przykład przy oryginalu, czy w Shadrapie, on jest przed tak naprawdę woblerem, więc jest całkiem inaczej.
Mhm.
To wszystko powoduje oczywiście różnicę w pracy.
Różnice.
No i może możliwości dla wędkarza, żeby wykorzystywać te woblery. Jak już ktoś ma trochę praktyki, to wie, do czego może zastosować jaki wobler, ale mieliśmy mówić ogólnie i wierzymy, że tak ogólnie opowiadaliśmy. Zobaczcie, na przykład to też taki znany wobler.
Co my tu mamy?
Mamy takiego shallow runnerka i on ma taki złamany ster, nie? O.
Tak, też bardzo dobrze znane przynęty, a nawet chyba duży będzie.
O, będzie dziewiątka.
Dziewiątka. Dobra, czekaj, ja go powoli tu złapię. Gdzieś ostrość jakąś na niego może. Tak, Shadrap Shallow Runner i on, ta przynęta, no jak sama nazwa wskazuje, tam bardziej, gdzieś tam jak ktoś po angielsku troszkę mówi, to już kojarzy, że to będzie przynęta bardzo, bardzo płytko schodząca. Z takim dziwnym sterem ktoś by powiedział, nie? Ale to będzie właśnie płytkie prowadzenie. Gdzie są też deep runnery, na przykład shadrapy, nie? I sam korpus woblera jest taki sam, można powiedzieć, natomiast zupełnie inny ster i przynęta zamiast zrobić na przykład pół metra czy metr, to nagle będzie robić nam na przykład 4 metry, tak? Czy w trollingu jeszcze więcej, gdzieś tam daleko wypuszczono. I to są takie fajne, fajne różnice.
Czy na przykład złamany jointedzik też z takim usterzeniem.
Tak, i to jest chyba countdown, nie?
I to jest skandal, wersja tonąca, jedenastki. Pływająca dziewiątka ma ster cofnięty od tego oczka, czyli ma wycofany tu na mniej więcej wysokość oczka pod niewielkim kątem. Świetna, pływająca wtedy przynęta na szczupaki
Tak.
z innym usterzeniem.
Mhm, także.
O, też taki przykład jeszcze połamanego woblera na dwie części, nie? Są też jakieś głowacicowe, na przykład trzyczęściowe, czy do szczupaków, gdzieś tam niektórzy używają takich wielkich, gdzieś też w trzech częściach woblerów. Więc oczywiście to też powoduje oczywiście zmianę pracy woblera.
Tak, te łamańce tak fajnie wężowo chodzą, też piękna praca i też ją lubimy.
Tak. W takim krótkim materiale ciężko wszystkim powiedzieć, ale ogólnie mniej więcej wyraziliśmy myśl odnośnie tego, w jaki sposób te woblery można podzielić. Jak będziecie mieli chęć na jakieś takie szczegółowe omówienie na przykład jednej grupy przynęt, to możemy gdzieś tam odnieść się do jakichś tam woblerów, jak to jest, który by najgłębiej schodził według nas.
Na przykład.
Na przykład, nie?
Mhm. No dobra, a teraz już dziękuję Wam za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Film wyszedł około 12-minutowy, więc można powiedzieć, że prawie że w pigułce udało nam się powiedzieć coś tam o woblerach. Nie jest źle. <laughs> Wyrobiliśmy się. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.